Poniedziałek wielkanocny, Dzień Disneya w Polsacie.
Marzyłam o tym, odkąd pamiętam.
To wielki dzień.
Strzałeczka!
Pora na filmowy Śmigus Dyngus.
Zoba na to!
W poniedziałek wielkanocny o 9:35 Zaplątani, o 11:45 Ratatuj Disneya i Pixara, o 14:05 Vaiana, Skarb Oceanu, o 16:25 Zwierzogród, a o 19:45 Między nami żywiołami. Premiera telewizyjna Disneya i Pixara. Dzień Disneya w Polsacie. Oto Zwierzogród. Nowoczesna metropolia, gdzie drapieżniki i roślinożercy żyją zgodnie. Do czasu.
Mamy 14 zgłoszeń o zaginionych bez wieści. Same drapieżniki.
Czy mój króliczek jest zgorszony? Bo jeśli tak, to to jest odpowiedni czas, żeby kliknąć escape.
Sam się kliknij.
Szczwany lis i rezolutny królik na tropie przestępców. Nagrodzony Oscarem Zwierzogród Disneya. W poniedziałek wielkanocny o 16:25.
Poznajcie mieszkańców miasta żywiołów. Wieczni wiecznie chodzą z głową w chmurach. Glebiarze też nie bardzo chodzą po ziemi. Wodniści bywają zbyt dociekliwi, a my ogniści. Dostawa! Jaramy się byle czym. Ale żyjemy w zgodzie, stosując prostą zasadę.
Żywioły się nie łączą.
Premiera telewizyjna Disneya i Pixara. Między nami żywiołami.
Wow.
W poniedziałek wielkanocny o 19:45.